Wyobraź sobie ciało, które nie przestaje żyć. Serce nie bije, oddechu brak, a mimo to pewne komórki nadal funkcjonują. Nie przez sekundę, nie przez minutę, ale nawet przez kilkanaście godzin. Jak to możliwe, że część naszego organizmu nie zna śmierci? Ten przypadek zszokował naukowców na całym świecie i może zmienić to, jak postrzegamy życie i jego koniec. W 2020 roku zespół amerykańskich naukowców badających mózgi zmarłych pacjentów dokonał niepokojącego odkrycia. Okazało się, że niektóre komórki glejowe, odpowiedzialne za wsparcie neuronów, po śmierci nie tylko przetrwały, ale urosły. W ciągu kilku godzin po zgonie zaczęły rozciągać swoje wypustki, jakby nadal pracowały. Były aktywne nawet po 24 godzinach od momentu zatrzymania krążenia. Co więcej, zwiększały swoją objętość, jakby próbowały odzyskać kontrolę. Podobne zjawiska zaobserwowano w eksperymentach na komórkach skóry, wątroby, a nawet płuc. Umieszczone w odpowiednich warunkach laboratoryjnych komórki potrafiły przetrwać, dzielić się i reagować na bodźce chemiczne, jakby nie były częścią martwego ciała. Dla biologów to prawdziwy przełom, bo skoro niektóre komórki potrafią funkcjonować po śmierci, to być może śmierć organizmu to nie koniec, a początek nowego zrozumienia życia. Odkrycie żywych komórek w martwych ciałach to także nadzieja dla medycyny. W przyszłości może pozwolić na znacznie dłuższe przechowywanie organów do przeszczepów. Ale pojawiają się też pytania etyczne. Jeśli część mózgu dalej funkcjonuje, to czy naprawdę można mówić o śmierci? Gdzie kończy się życie, a zaczyna biologiczna aktywność? Granice zaczynają się zacierać. Niektórzy badacze już mówią o komórkach zombie, żyjących strukturach w martwym organizmie. To budzi fascynację, ale też obawy. Czy kiedyś będziemy w stanie utrzymać ciało przy życiu bez świadomości? Czy da się zatrzymać śmierć, jeśli nauczymy się odżywiać i regenerować komórki w nieskończoność? Przyszłość, która kiedyś należała do science fiction, dziś staje się tematem rzeczywistych badań. Granica między życiem a śmiercią staje się coraz bardziej nieostra. Czy ciało, które nie umiera, to cud biologii, czy raczej ostrzeżenie przed igraniem z naturą? Jedno jest pewne. Świat nauki nigdy już nie spojrzy na śmierć tak samo. Do zobaczenia w następnym odcinku.